Dobry wieczór. Dzisiaj jedna ciekawostka, być może dla Was zaskakująca, odnośnie Malgaszy, rdzennych mieszkańców Madagaskaru. Ciekawostka związana z tym, gdyż nie pochodzą z kontynentu afrykańskiego. Najprawdopodobniej w drugim, trzecim, być może czwartym wieku naszej ery przypłynęli na wyspę Madagaskar z Polinezji, Indonezji, być może nawet z wyspy Borneo. Dlatego też rdzenni mieszkańcy Madagaskaru są etnicznie bardzo zróżnicowani, niesamowicie ciekawi. Potem były wpływy ludności, która przypływała szlakiem handlowym z Azji Południowo-Wschodniej, z Półwyspu Indochińskiego, oczywiście też z Półwyspu Arabskiego. Czasami patrząc na rdzennych Malgaszy, wydaje mi się, że widzę Khmera, Taja. Pytam się, czy ich krew jest skrzyżowana z jakimiś mieszkańcami tej części świata. Nie, to są rdzenni Malgasze.